Witajcie kochani, witamy Was. Dzisiaj będziemy otwierać pudełka, czyli zapraszamy Was na Open Boxa kwietniowego. Tak, Sisunia? Już się pewnie doczekać nie możesz, tak? Będziemy pokazywać Wam cztery pudełka, z tego dwa to są kosmetyczne, dwa dla zwierzaka. Zacznę od kosmetycznych, ponieważ przy zwierzęcych zmienię po prostu ustawienie kamery, bo wtedy testerem jest większym moja Sisunia, tak? Ty już się doczeka, ty już myślisz o tych pudełkach. Cały czas chodzi i wącha te pudełka. No dobra, nie będę przedłużać, przejdźmy do pudełek. Pierwsze pudełko, które Wam pokażę, jest to Pure Beauty. Tak ono wygląda. Przepiękne są te pudełka, każde jest inne, każde jest różnorodne i po prostu design mnie po prostu zawsze zachwyca. Oprócz tego dostałam jeszcze preparat do czyszczenia. Jest to ekologiczny płyn do czyszczenia urządzeń sanitarnych. Fajnie, że jest to coś innego niż płyn do płukania czy do prania. Na pewno taki produkt mi się przyda i chętnie przetestować coś ekologicznego. Dobra. Tutaj Sisunia będzie tam cały czas biegać i skakać, bo mówię Wam, że jest podjarana pudełkami. No ale my otwórzmy w końcu te kosmetyczne. Jakaś ulotka oczywiście. Oczywiście jest ulotka z produktami, które znajdują się w środku. Jest reklama oczywiście płynu do czyszczenia, który przedtem Wam pokazywałam. Super, bardzo mnie cieszy akurat ta ulotka, bo szukam czegoś do sprzątania, co jest ekologiczne, więc coś takiego mi się na pewno przyda. Tak wygląda w środku. Oczywiście jest pięknie zapakowana. Dobra, dość tego. Dostańmy się do środka. Oczywiście sporo różnych ulotek, zniżki, ulotki i różne y, reklamy. Y, tak wygląda zawartość w środku. Oczywiście nie zapomnieli o płynie do płukania, czyli płyn do płukania, SILAN. Myślę, że trochę za dużo tego. Wystarczyłby ten płyn do czyszczenia i jeden produkt do czyszczenia super, dwa mi się wydaje, że trochę za dużo. Jedna rzecz, która przykuła moją uwagę, że jest to płyn dla wegan, co mnie zaskoczyło. Fajnie. Kolejny produkt, jaki tutaj widzę, to są perfumy. Od razu zobaczę, jak pachną. Jaki to jest dozownik? Czy... Aha, to się psika. Tak, psika się. Zaraz zobaczymy.
Chwileczkę, musi trochę... Powiem Wam szczerze, że ja nie jestem dobra w opisywaniu zapachów. Ładny jest ten zapach, ale taki trochę mocniejszy. Wydaje mi się, że bardziej na jakieś wyjście by się nadał. Tak mówię, ja nie umiem opisywać zapachów. Bardzo ładny, ale taki z mocniejszych moim zdaniem zapachów. Jeżeli Wy znacie te perfumy, to chętnie yy, przeczytam Waszą opinię na temat tych perfum. Kolejny produkt to jest yy, olejek jojoba. Z tej firmy chyba już coś miałam, ale tak dawno, że już nie pamiętam. Fajnie. Kolejna rzecz jest to, czekajcie, muszę wyciągnąć. Zielone mydło dermatologiczne. To na pewno by się przydało osobom, które mają dość większe problemy z trądzikiem. Ja akurat nie mam żadnych problemów z trądzikiem. U mnie to jest kwestia wyskoczenia jednego, dwóch pryszczy w trakcie gorszych dni e, kobiecych. Natomiast nie mam jakichś mega problemów z, z, z trądzikiem, więc nie wiem, teraz jeszcze czytam. Nie wiem, czy komuś po prostu tego mydełka nie oddam. Może Wam do boksu wrzucę, bo po prostu ja nie mam takich problemów ze skórą, żebym e, ko- musiała korzystać z takiego mydełka. E, Kolejny produkt jest to maseczka w płachcie, cera sucha i wrażliwa. Nie znam tej firmy, chociaż bardzo dużo widzę tej firmy na Instagramie, więc cieszę się, że będę mogła w końcu przetestować coś z tej firmy. Jest to cera sucha i wrażliwa, więc coś idealnego dla mnie. Kolejny produkt to jest OILLAN. Jest to, jest to antyoksydacyjny krem nawilżający na dzień. Jest wegański, co jest mega wielkim plusem dla mnie. Ja lubię po prostu używać takie produkty. Kolejny produkt, który tu widzę w takim dużym opakowaniu, to jest hydrolat melisa lekarska. No ciekawe, bardzo ciekawy produkt. To jest do ciała, do twarzy, do włosów, więc yy, fajna rzecz. Jestem bardzo ciekawa, może wy znacie ten produkt. Inny produkt to szampon. Tylko muszę go, kochani, wyciągnąć. Yy, ma w ogóle różne certyfikaty tutaj, zobaczcie. Yy, jest odpowiedni dla wegan, yy, więc yy, no fajnie. Akurat mi się szampon skończył, więc idealnie trafili z produktem dla mnie.
Kolejny produkt, też w dużym opakowaniu, kolejny hydrolat do suchej skóry, jasminowy. W tym opakowaniu jest więcej hydrolatów, fajnie. Myślę, że jeden z nich dam do boksa, jeżeli, do, do boksa, który będzie w rozdaniu na pięćset subskrypcji. Ale jeszcze się zastanowię, który. Fajnie. Kolejne produkty to, to są dwa produkty firmy TOŁPA. Urban Garden. Regeneracja, regeneracyjny balsam do ciała, redukuje suchość i szorstkość. I jest płyn micelarny do mycia twarzy. To jest taki typowy zestaw na podróż, więc fajnie. Mamy też olejek do mycia. I to jest produkt, olejek do mycia. To jest produkt, który na pewno wyląduje w pudełku, ponieważ ja nie przepadam za tą firmą. Ale może ktoś lubi akurat tą firmę. No i ostatnia rzecz, LIRENE. Jest to eko podkład rozświetlający. Jestem ciekawa, jaki to jest kolor. trzysta trzydzieści Natural. Hmm. Chętnie przetestuję, bo nigdy nie używałam nic z tej firmy. No chyba miałam krem tylko. To jest cała zawartość Pure Beauty i oczywiście na koniec podsumowanie. Półroczna subskrypcja, cena jednego pudełka to osiemdziesiąt jeden złotych, a wartość tego pudełka to sześćset siedemdziesiąt trzy przecinek zero osiem złotych. Więc jak widzicie, bardzo opłaca się kupować te pudełka. Przejdźmy do kolejnego pudełka kosmetycznego. Będzie to CHILLBOX. Od razu Wam powiem, że tym razem nie zamówiłam żadnej książki, ponieważ mam sporo książek, które stoją u mnie na półce, a czasu mi brakuje na czytanie, więc na razie sobie odpuszczę zamawianie książek z Chillboxem, ale kosmetyki chętnie. Tak wygląda środek, wnętrze tego pudełka. Zaraz zobaczymy, co się znajduje dokładniej. Będę się posiłkować tą listą. I pierwszy produkt, który mi się tutaj... E... Sisi jest bardzo zaciekawiona tymi ciastkami, Wam powiem. Um, ale to za chwilkę. Pierwsza rzecz, którą tutaj, która jest tutaj wymieniona, to jest peeling do ciała. E, peeling do ciała, czyli a, znam, znam tą firmę. E, Cud Malina. Wow, super, że jest w takim dużym opakowaniu. Miałam już kiedyś ten produkt. Mi się wydaje, że z kalendarza i jest po prostu genialny. Naprawdę ładnie pachnie i no, ja byłam nim mega zachwycona. Jedyne co, to jest taki trudny do y, użytku, tak? No bo to jest sto procent naturalne, więc y, No nie, nie jest takie, nie jest takiej super konsystencji, ale przepięknie pachnie, skóra jest przy, po nim taka milutka w dotyku, więc super, cieszę się. Kolejny produkt to jest silnie nawilżająca maska w kremie z kwasu hialuronowego i z olejkiem opuncji. Mm. Tak, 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 tylko gdzie? Aha. O, taka. To akurat jest trochę minus, bo to nawet nie można przetestować. No, coś takiego. Kolejny to jest łagodzący balsam do ciała Gift of Natura. To jest kolejna firma, o której dużo słyszałam. Nawet się zastanawiałam, czy sobie czegoś nie kupić z tej firmy i fajnie, że taki balsam trafił w moje ręce. Może Wy znacie akurat tę firmę, to piszcie. Może coś mi polecicie jeszcze z tej firmy. Fajnie, że jest wolny od okrucieństw i jest wegański. Kolejny produkt to są urocze skarpetki i były do wyboru dwa rodzaje. Tamtej drugiej już nie pamiętam, co to było, ale ja wybrałam takie słodziutkie arbuziki. Idealne będą na lato. No, fajnie. Kolejny produkt są to chrupki mix i zdrowe y, przekąski. Pyszne i zdrowe chrupki, wspaniałe, naturalna przekąska. Chrupki istotny jest smak, ale najważniejszy jest skład. Producenci zadbali o to, by były krótki i czysty. Nie znajdziesz tu oleju palmowego, cukru i sztucznych dodatków. I od razu spróbujemy. A co? Pancia też może przetestować, prawda? Co ty, Sisi, też byś chciała chrupki? Poczekaj, zaraz dostaniesz. Są dwa różne, więc wezmę dwa różne. Takie zwykłe chrupki Wam powiem. Bardzo dobre. Fajna przekąska będzie. No i ostatnie produkty. To są dwa produkty, które dostałam zamiast e, książki. Jest to mm, eliksir do ciała oraz olejek e, myjący do twarzy. Fajnie. Teraz przejdziemy do pudełek dla pieska. Tak, Sisunia, już się doczekać nie możesz. Pancia ma otworzyć? No dobrze, dobrze, już otwieramy. Pierwsze pudełko jest pies, pies pocianka. I zaraz zobaczymy, Jego zawartość. Tak wygląda w środku. Jeszcze tutaj pokażę. I zaraz zobaczymy, co znajduje się w środku. Pierwszy produkt jest to jagnięcina z kminkiem rzymski. Pełnoporcjowana karma. To jest chyba to, tak? Tak wygląda. Ja nie do końca lubię dostawać mokre karmy, bo różnie z tym bywa. Po ostatniej niestety Sisi e, po prostu zwymiotowała, e, więc bardziej wolę dostawać smakołyki dla niej, ale no dobra, czasem może być to mokra karma. Zobaczymy, czy jej będzie pasować. Tym bardziej, że znamy tą firmę, wiem, że to jest dobra firma. Sisunia, co? Spróbujemy, tak? Ale to później. Kolejna rzecz to jest rogi masło orzechowe. Pasta orzechowa w wygodnej tubie. To lubimy. To jest bardzo dobry. Akurat może nie tej firmy miałam, ale innej. Ale na pewno jej się to spodoba. Kolejny produkt jest to naturalny gryzak składający się w stu procent z królika. Doskonale zaspokoi potrzeby gryzienia. No to produkt kolejny nie do końca dla Sisi. Sisi nie jest jakąś wielką fanką gryzienia. Hmm? Sisi ma słabe ząbki i jest to produkt nietrafiony za bardzo, chociaż ona tam chwilę podziamdzia, podziamdzia, a potem i tak już nie jest zainteresowana takimi produktami, więc to nie do końca jest e, dla niej. Teraz jest chwilę zainteresowana, a za chwilę będzie po prostu, nie będzie zwracała na to uwagi. Monobiałkowy przysmak o konsystencji pasztetu. E, wyprodukowany z najwyższej jakości mięsa. To jest to. To też jest pełnowartościowa karma. No jestem, powiem Wam szczerze, jestem rozczarowana tym razem pudełkiem. Kolejna rzecz jest to świnka, zabawka. I nie wiem, czemu ona jest taka, no brudna jest. Hmm, myślę, że jak się dostaje paczkę i jest produkt nowy, to powinien on być czysty, a nie taki, widzicie, nie wiem, czy to pokażę. On jest po prostu brudny. Ale Sisi, nie wiem, czy będzie chciała się tym bawić. Bierz to, bierz to.
Ona miała już kiedyś taką świnkę i się nią bawiła, a tą jakoś... A może. A, jest zainteresowana. Dawaj świnkę. Dawaj świnkę. Dawaj świnkę. Tak. I ostatni produkt jest to obroża z adresówką. Gdzie imię Sisi. Um, no powiem Wam szczerze, że mm, spoko, tylko że nie wiem, czy zaraz zobaczę, czy dla Sisi to będzie dobre. Nie, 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 nie za bardzo. Produkt też nie do końca trafiony. Myślę, że to fajne będzie dla dużego psa, dla małego to się nie do końca sprawdzi, bo jest to po prostu dość spore. Um, ładny kolor, ale no nie. Tak wygląda cała zawartość. Jeżeli chodzi o cenę paczki za półroczną subskrypcję, subskrypcję to jest dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast jej wartość to jest około sto dwadzieścia złotych, więc nie jest źle. Ale nie jesteśmy do końca z Sisunią zachwyceni tą paczką, ponieważ są dwa, dwie puszki mokre. Mi się wydaje, że to jest tego za dużo, wystarczyłaby jedna, tym bardziej, że ja nie do końca mam zaufanie do tych puszek, które dostaję. Tym bardziej, że ostatnio jak Sisi dostała puszkę, to po zjedzeniu jej zwymiotowała. Mam nadzieję, że z tymi dwoma tak nie będzie. Poza tym mówiłam Wam, że zabawka jest brudna, co mi się trochę nie podoba. Nie wiem, czy to uchwyci kamera. Mi się wydaje, że jak ktoś kupuje coś nowego, czy, czy dostaje coś nowego, to chciałby, żeby to było jednak w dobrym stanie. Gryzaki, uszy się nie sprawdzą, ponieważ Sisi to jest zainteresowanie dosłownie na pięć minut, a potem po prostu ona już tego nie chce ruszać, więc nie wiem, co ja z tym zrobię. Może komuś po prostu dam, kto ma większego psa i który będzie zainteresowany tym. Teraz przejdziemy do kolejnej paki dla zwierzaka. Jak widzicie, Sisi już się nie może doczekać, żeby ją otworzyć, więc nie przedłużam, od razu otwieram. Tu jakaś zniżka jest. Tak wygląda wnętrze. I zaraz zobaczymy, co się kryje w środku. Prawda, Sisunia? Już jesteś ciekawa. Pierwsza to jest zabawka Dingo. To jest zabaweczka, zobacz. Taki e, ślimaczek. A tu co to jest? Nie wiem. Zobacz. Coś takiego? Ty lubisz, jak piszczą, a ja nie mogę coś... Ech.
No, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Tak, podoba się zabawka? No tak, ty lubisz takie zabawki. Dobra, przejdę dalej. Karma mokra, paka zwierzaka. Pełnowartościowa karma mokra z mięsa najwyższej jakości. Zobaczmy, to chyba jest to. Nie do końca lubimy z Sisunią karmy mokre, bo, bo różnie z tymi karmami jest, ale fajna, bo jest jagnięcina i jabłko i mięta, z miętą. No ciekawa jestem, czy jej to będzie pasować. Kolejny produkt to przekąska rogi. Baton kolagenowy. To jest chyba to. Tak wygląda. Od razu otworzymy. Tak, Sisunia, otworzymy od razu. No. O, taki duży ten kawałek. Pokaż. Już zainteresowana. Czekaj, mam ci jeszcze. To jest najmniejszy kawałek, ci mogę dać. Bierz. Nie wiesz, co z tym zrobić, tak? Nie za bardzo wiesz, co z tym zrobić. No zobacz. Nie? No kolagen, dobra rzecz. Powinnaś takie coś... Nie, nie wie Sisunia, co z tym zrobić za bardzo. Myślę, że później jak ochłonie, to może się tym zainteresuje. A jak nie, to, to powędruje do innego psa. E, bo mamy w rodzinie dwa, e, dwa psy. E, kolejna rzecz to jest e, przysmak e, krawę. E, bezbożowe aromatyczne smaczki w formie wygodnych pasków. O, tak wygląda. To co, otwieramy Sisunia? Tak zawsze wszystko otwieramy. Okay. Nie będę Ci dawała całego paska, ale taki kawałek. Tak. Dobre, Sisuńka. A? Chyba dobre. Powolutku, niunia. Powolutku, pogryź, to mięciutkie jest. I na końcu jest... A, smakowało? No. <laughs> A na końcu jest y, gryzak Balto. Jest to zestaw przekąsek wołowych, miękkie płuca.
O, tak wygląda. Yy, tego nie będę otwierała. To wiem, że Sisi lubi, bo to są płucka wołowe. Na koniec zrobię takie podsumowanie. Jeżeli chodzi o pakę zwierzaka, półroczna subskrypcja, koszt pudełka to jest sześćdziesiąt sześć złotych, natomiast wartość tego pudełka to jest około dziewięćdziesiąt złotych, czyli nie jest źle, jeżeli chodzi o wartość. Jak widzicie, Sisi jest bardzo nakręcona, więc nie będziemy przedłużać i po prostu się z Wami już pożegnamy. Pa, pa!